Kolejkowo stworzyło miasto z piernika po raz czwarty. Co roku rozbudowujemy tą wystawę, ona jest cały czas większa. W tym roku dodaliśmy ratusz gliwicki oraz kamienice gliwickie, wszystko z piernika oblane lukrem, udekorowane przepięknie. Kilkaset nowych figurek ludzi i zwierząt, kilkaset budynków. Dodaliśmy też figurki z lukru, figurki Królowej Śniegu oraz Kaja.
Tutaj na wystawę przygotowywałam figurki. Ja nie zdobyła, nie zdobiłam tych pierników, natomiast na co dzień zdobię pierniki i to też jest jeden z tych działów, w których się specjalizuję. A czym jest sugar crafting? No to jest połączenie pasji do cukiernictwa z dekoracjami artystycznymi. To jest ta, ta wisienka na torcie sama, czyli to już są te dekoracje, czy to figurki, czy kwiaty. Kwiaty mogą być i z masy cukrowej, mogą być z kremu maślanego, więc coraz bardziej rozwija się ten sugar crafting. Ja osobiście przede wszystkim specjalizuję się w modelowaniu figurek z masy cukrowej. To jest taka moja pasja i staram się ją rozwijać.
Takie właśnie innowacyjne inicjatywy, jakie tutaj prezentuje Kolejkowo, czyli ta czasowa wystawa powtarzana cyklicznie, wzmaga na pewno atrakcyjność turystyczną naszego regionu, który jest jednak postrzegany jako region typowo przemysłowy, w którym jakby ta odnoga jest najbardziej rozwinięta, a gdzieś atrakcje turystyczne, jak również zabytki troszeczkę schodzą na, na, na drugi plan.
Wszystko to oczywiście z ciasta piernikowego zużyliśmy około półtorej tony tego ciasta, ponad pięćdziesiąt kilogramów czekolady i około czterysta pięćdziesiąt kilogramów cukru.